Hej, hej, z tej strony Batrideer i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. I z racji takiej, że dawno żadnych konkursów nie było, to dzisiaj postanowiłem, że zrobię wam konkurs, w którym będziecie mogli wygrać Robuxy. A konkretnie to dużo Robuxów, bo aż tysiąc Robuxów. A żeby wygrać właśnie ten konkurs, to będziecie musieli spełnić cztery wymogi. A pierwszym wymogiem to będzie zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Drugim wymogiem będzie zostawienie subskrypcji na tym kanale. Trzecim wymogiem będzie dołączenie na moją grupę na Robloxie, ponieważ gdy tego nie zrobicie, no to nie będę miał jak wam wysłać tych Robuxów, bo będę wysyłał te Robuxy wam przez grupę. I czwartym wymogiem jest to, abyście dołączyli na mojego Discorda. Oczywiście link macie w opisie do grupy oraz do Discorda, a musicie dołączyć na Discorda, ponieważ na kanale konkursy będziecie mieli właśnie taką wiadomość. Ona będzie wyglądać identycznie, tylko oczywiście czas będzie się różnił. A jedyne, co musicie zrobić, żeby brać udział w tym konkursie, to jest kliknięcie w tutaj tą emotkę na dole. Emotkę konfetti, klikamy, no i już bierzemy udział w konkursie. Bez tego kliknięcia właśnie w tą relację czy emotkę nie będziecie właśnie brali udziału w konkursie. To jest właśnie obowiązkowe, aby brać udział w konkursie. I jeszcze pewnie zapytacie się, kiedy będą wyniki konkursu. A mianowicie tutaj w tym miejscu będziecie mieli napisane, kiedy będą wyniki konkursu. A jeżeli ktoś z was wygra, to bot oznaczy was taką oto wiadomością. No i co, to tak naprawdę tyle, co chciałem wam przekazać. Jeżeli chcecie, to możecie brać udział w tym konkursie, bo myślę, że nagroda jest po prostu warta uwagi. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Ja wam życzę powodzenia i miłego dzionka. No i siemano!